Alicja Popiel, witam Państwa. Zaczynamy kronikę. Tak mało potwierdzonych zakażeń koronawirusem nie było w Małopolsce od dawna. Pandemia wygasa. Pytanie, na jak długo zbyt wielu zapomina o obostrzeniach?
Widzieliśmy, że już kilkaset osób czekało w ogóle w kolejce do wejścia do tego kompleksu. Nadawaliśmy przez głośniki komunikaty o odstępach.
Normalny horror. No, przecież to jest bez sensu takie zrobienie zwężenie. Dla kogo?
Dla bezpieczeństwa odpowiadają krakowscy urzędnicy. Chodzi o nowe rondo na wjeździe od strony Olkusza. Małopolska uwalnia się od koronawirusa to dobra informacja. Gorsza jest taka, że z powodu braku szczepionek Moderny jutro wstrzymane zostały szczepienia tym preparatem w 3 punktach w Krakowie. A szczepienia to wciąż najlepszy sposób na wygranie z pandemią. Małopolski wojewódzki inspektor sanitarny Jarosław Foremny przedstawił dziś raport o jej trzeciej fali.
Rzeczywiście pandemia wygasa i co do tego nie ma wątpliwości. Ale też nikt ze świata medycznego nie powie, że nie będzie czwartej fali epidemii. Ona będzie. No ja się niestety przychylam do tego, że to będzie na wrzesień i będzie na jesień i to będzie prawdopodobnie związane z coraz większym uczestnictwem młodzieży w zajęciach stacjonarnych.
Jedynym sposobem, żeby nie dopuścić do czwartej fali pandemii albo ograniczyć jej skutki do minimum, jest jak najszybsze zaszczepienie jak największej liczby osób. Z najnowszego raportu wynika, że ostatniej doby szczepionkę przeciw COVID-19 podano ponad 5,5 tysiącom osób. Od początku akcji wykonano już ponad 1 450 000 szczepień. Dziś najniższa od wielu tygodni liczba nowych zakażeń. W całym województwie jest ich jedynie 47. Zmarły 2 osoby. Nocne życie wróciło na ulice Krakowa. Wielu za nim tęskniło. Tyle, że jak za chwilę Państwo zobaczą, do poluzowanych obostrzeń niektórzy podchodzą zbyt luźno. Wiktoria Matusz.
Weekendowe otwarcie nowego kompleksu rozrywkowego w Krakowie. Kolejki miały nawet kilkaset metrów.
Witkiewicz, Kronika.
To teraz dobra wiadomość nie tylko dla mieszkańców Spytkowic w powiecie wadowickim. Prom Drogowiec na Wiśle znowu kursuje po przerwie spowodowanej wzrostem poziomu wody. W takich sytuacjach mieszkańcy muszą korzystać z kilkudziesięciokilometrowych objazdów. A co jeszcze w kronice? Zobaczmy.
60 lat Telewizji Kraków i 55 lat Kroniki. Przygotowujemy się do podwójnego jubileuszu. W ścisłym centrum czy w całym mieście radni Nowego Targu chcą zakazu palenia węglem i drewnem. To już 60 lat takie okrągłe urodziny będzie w tym roku obchodzić Telewizja Kraków. A że do świętowania trzeba się starannie przygotować, już mamy nową oprawę graficzną Kroniki i programów z nią związanych. Mamy nadzieję, że się Państwu spodoba. Jubileusz zwykle wiąże się ze wspomnieniami, jak wyglądały początki Telewizji Kraków, jakie programy tu powstawały i kto je tworzył. O tym Agata Jędrzejczyk-Dyląg, sama związana z naszym ośrodkiem od ponad 20 lat.
4 czerwca 1961 roku. W tym dniu Telewizja Kraków wyemitowała swój pierwszy program, ale do własnego ośrodka na Krzemionkach, gdzie funkcjonuje do dziś, przeniosła się dopiero 7 lat później.
Kraków ze swoim środowiskiem artystycznym, naukowym i no, takim, powiedziałbym, inicjatywą natychmiast poszedł do przodu. Zaczęły się tworzyć tu te redakcje i wszystko to jakby było popychane przez naprawdę świetnych ludzi.
Powstawały programy, które dziś są klasyką dziennikarstwa. Piórkiem i węglem Wiktora Zina, Antyczny świat profesora Krawczuka czy Wieczory z Tadeuszem Kantorem.
Pustoszały ulice, bo jak szedł program profesora Zina, czy profesora Krawczuka, czy profesora Kantora, czy Twarze Teatru.
Tych twarzy było wiele, bo krakowski ośrodek słynął i słynie z realizacji teatrów telewizji. Występowali w nich m.in. Anna Dymna, Jerzy Trela, Anna Polony, Janusz Gajos. Reżyserami byli Andrzej Wajda, Kazimierz Kuc, Jerzy Jarocki, a muzykę komponowali Zygmunt Konieczny, Andrzej Zarycki czy Jan Kanty Pawluśkiewicz.
W tym studio, na Krzemionkach, w małym studio równocześnie, w plenerach, później w Łęgu. Wszędzie tam powstawały teatry telewizji. I jest to wielka przygoda, wielkie spięcie i zawsze jest fantastyczna atmosfera twórcza.
Ogromną popularnością cieszyły się pierwsze programy z udziałem publiczności, choćby spotkania z balladą, realizowane z przerwami od 1972 do 2006 roku.
Lata były ciężkie. To jeszcze początek to była dosyć głęboka komuna i program rozrywkowy, kabaretowy, który mocno miał na piętku z cenzurą.
W ośrodku na Krzemionkach zawsze rozbrzmiewała muzyka, także za sprawą programu Pełna Kultura, w którym co tydzień na żywo występowały gwiazdy pop, rocka czy muzyki alternatywnej.
A gdy widzowie nie mogli przyjechać do telewizji, telewizja jechała do nich. Taka była idea tworzonego w latach 80. programu Niedziela Wy.
W bardzo wielu miejscowościach przychodzili wszyscy, całe rodziny, po pierwsze impreza, po drugie możliwość spotkania się z wszystkimi, no a poza tym przyjechała telewizja, to też dodawało pewnego smaku.
Dziś TVP Kraków to kilkanaście programów od informacyjnych przez publicystykę po kulturę i reportaż. Zawsze blisko spraw Małopolski i jej mieszkańców.
Jubileusz 60-lecia to duże zobowiązanie i wyzwanie przede wszystkim wobec naszych widzów i z tego miejsca chcę obiecać, że z tego zobowiązania chcemy się jak najlepiej wywiązać.
Powstała nieco później niż Telewizja Kraków, bo 55 lat temu. Wtedy z wielką pompą i małą wpadką po raz pierwszy ukazała się Kronika. Jeszcze czarno-biała i realizowana na taśmie filmowej, ale już z ambicją bycia najlepszym regionalnym programem informacyjnym w kraju. Jesteśmy z Państwem podczas chwil radosnych, smutnych, ważnych. Jesteśmy codziennie i mamy nadzieję towarzyszyć Państwu zawsze.
Telewizja krakowska, jak to się mówi, bez zbytków, ale i bez braków, miała swój domek na szlaku. Na szlaku radiu gościnnym było nasze studio, natomiast wszystkie biura, redakcje mieściły się na ulicy Wróblewskiego.
Tam też 16 września 1966 roku Kronika miała premierę. A że w programie na żywo wszystko się może zdarzyć, to relacja z wizyty w Krakowie pary cesarskiej z Iranu została wyemitowana do góry nogami. Redaktor nie sprawdził sklejki taśmy filmowej, na której wówczas nagrywane były materiały, a taka taśma była wtedy nie lada luksusem.
Na każdą minutę ekranową dostawało się 3 minuty materiału do nakręcenia. Bywały takie sytuacje, że jak dziennikarz młody, który zaczynał pracę, zbyt rozgadał się przy pytaniu, to na odpowiedź już nie było taśmy.
Kronika nie była jak dziś emitowana codziennie, ukazywała się raz, potem dwa i trzy razy w tygodniu w pierwszym programie telewizji, bo innego wówczas nie było.
Oglądali tak starannie, że nieraz robiono specjalną przerwę w obradach Wojewódzkiej Rady Narodowej, żeby uczestnicy obrad mogli obejrzeć kronikę.
Przez lata zmieniały się technika, sposób prezentowania informacji i ludzie ją tworzący. Nie zmieniło się jedno. Zawsze byliśmy i jesteśmy tam, gdzie dzieje się coś ważnego. Od wizyt papieskich poprzez powódź w 1997 roku, aż po pandemię koronawirusa.
My pracowaliśmy jako jedni z niewielu, zwłaszcza w trakcie tej pierwszej fali pandemii. Nie zapomnę wejść na żywo z pustego rynku, zupełnie pustego rynku w Krakowie, kiedy pokazywaliśmy tę ciszę, kiedy pokazywaliśmy, że faktycznie nie ma nikogo.
Oprócz momentów poważnych nie brakowało jednak sytuacji zabawnych
Kenzo zaniemówił z wrażenia, ja chyba też.
i zaskakujących, zwłaszcza w relacjach na żywo.
Wyszło wyśmienicie.
Czekaliśmy na gościa, gdzie program był za 5 minut. Dzwoniąc do pani, słyszę, że pani na przykład myje głowę i że myślała, że to jest jutro, a nie dziś.
Reporterzy, prezenterzy, operatorzy, montażyści, wydawcy, realizatorzy, kierownicy produkcji, cały sztab ludzi. Pracują w stresie, pod presją czasu, w dzień i w nocy, od poniedziałku do poniedziałku. Wytrzymują tylko ludzie z pasją.
Przyszłam na chwilę, na praktyki, stwierdziłam, dobra, spróbuję, zobaczymy, jak to będzie. A zostałam. Dlaczego zostałam? Dlatego, że ta praca tak naprawdę każdego dnia jest inna.
Musimy być otwarci, ciekawi świata i nieustannie się uczyć, bo codziennie zajmujemy się inną tematyką. To, co jest niezmienne, to to, że przygotowujemy zawsze program z myślą o naszych widzach. To oni są najważniejsi. A jeśli jeszcze, przygotowując temat, udaje nam się im pomóc, to to jest najpiękniejsza nagroda w tej pracy. Za to, że są Państwo z nami codziennie, za życzliwość i także za krytyczne uwagi, bardzo dziękujemy. Zakaz palenia węglem w centrum Nowego Targu od 2030 roku.
My tutaj musimy podjąć współpracę z gminami ościennymi, ponieważ my jako Nowy Targ jesteśmy w Kotlinie.
O tym Klaudia Majerczyk, Kronika.
Program Samorząd 3.0 to ma być szansa na pokonywanie barier i umożliwienie rozwoju poszczególnym gminom i powiatom. Więcej o tym w tematach dnia. Gościem Sławomira Mokrzyckiego będzie Michał Cieślak, minister do spraw rozwoju samorządu. A na koniec kroniki o tym, co można znaleźć w książkach. Inwencja czytelników zdaje się nie mieć granic, czego dowodem wystawa rzeczy służących jako zakładki. A Anny Kozińskiej nie trzeba poszukiwać, już w gotowości. Za chwilę przedstawię Państwu informacje sportowe. Witam Cię, Aniu. Potem Agnieszka Smoleń i prognoza pogody na wieczorną kronikę. Zapraszam w imieniu Beaty Rzemieniuk. Dziękuję Państwu i do zobaczenia.